Konkurs strzelania czy coś, bo tam też byli marynarze. Oni mieli takie nowiutkie te wszystkie, prawda, pachnące olejem jeszcze. A myśmy tą broń wyciągali w samochodu, nieraz za lufę, bo to się tak przewoziło. No i poszliśmy strzelanie robić. Zaczęliśmy strzelać, no oczywiście, no przecież to rozbiliśmy ich tak, że tam...
Tak wytrenowali to wojsko, że rzeczywiście to wojsko dobrze strzela.
No to oni powiedzieli, że mamy jakieś podrasowane tam, prawda, te. No to dobra, zamieniamy się bronią. Wzięliśmy od nich tę broń, zaczęliśmy strzelać. No wyszło jeszcze lepiej.
Poszły te raporty do Warszawy i oni nie uwierzyli w to, że tak wojsko strzela.
Zdarzało się, że nie wykonywali strzelania, no więc czołgali się do tarczy. A jeżeli czołgali się za wolno, no to z RPKS-u, z kulochwytu strzelało się, żeby przyspieszyć szybkość czołgania. Uczyłem żołnierzy strzelania w ten sposób, że stałem przy tarczy, żołnierze strzelali, ja mówiłem w prawo, wyżej, niżej. Oś była w odległości jakichś 40 metrów. Tam kulochwyt jeszcze stoi w tej chwili, ten po niemiecku.
Marszobieg tam 5 kilometrów, wpadali, no i strzelanie. Najczęściej do celów ukazujących się. Psychologiczny tor przeszkód.
Tor przeszkód, który się zaczyna tam, wchodziło się na ścianę i dalej, oczywiście tunelami, dalej przechodziliśmy na mur. Tutaj musieli działać zespołowo. Na górze, jak zobaczymy, gdzie widać te opony, są kolce takie 20 centymetrów, które trzeba było pokonać jednak. To było pod napięciem, w zależności od tego do celów ćwiczebnych 24 V to niespecjalnie, kurde tego, ale pozorowało dobre te, popatrz jak wygniecione wojsko jak przechodziło.
Ale było tak, że to jakby
Tutaj jak założyli 20 kilo oporządzenia, trochę broni, maskę, łopatkę jakieś tam pierdoły.
jeszcze dwie miny przeciwczołgowe.
To i takie proste było, kurde, w formie zabawy.
Oczywiście.
Jak tutaj palony był napalm, to tutaj był smród, czarny dym, ogień i on mógł wskoczyć jedynie, drugi musiał mu pomóc wejść na ten, po tym murku, przebiec tam do końca i dopiero tam wychodzi na górę i zeskakuje z tego ściany, jak wyglądają.
Budynek, gdzie był labirynt. Jak się weszło w ten labirynt, ciemno, to i nagle błysk światła, jakiś tam krzyk, kurczę, jakaś tam morda zakrwawiona się pokazuje, nie? I to jak pierwszy raz to oni tam błądzili w tym labiryncie, bo to był cały budynek duży i on tam, ten żołnierz krążył, krążył i tam mógł sobie pokrążyć i dość sporo, żeby z tego wyjść, a to ciemno. Efekty nagłośnienia.
Wybuchy, krzyki rannych, różne odgłosy pola walki.
To ciemno. Łbem w ścianę i to się cofał i się dalej szukać wyjścia. A wyjście z budynku było tunelem, a tunel się kończył w studni.
Z walki wręcz, KÜPS-u tak zwanej. Robiliśmy pokaz dla Sejmowej Komisji Obrony Narodowej i na tym zapadła decyzja, proszę to przerwać, bo ZOMO sobie z tymi chłopcami nie poradzi, jak wrócą do cywila.
Polscy antyterroryści uczyli się u nas abecadła wojskowego. Lwia część kadry, która poszła do Gromu, to żołnierze 1 Batalionu Szturmowego. Pierwszy Batalion Szturmowy to początki pierwszego pułku komandosów w Lublińcu.